Hej, tu Książkowy Miszmasz. Dziś porozmawiamy o książce, która absolutnie mnie zaskoczyła. To nie jest typowa młodzieżówka, to nie jest klasyczne fantasy, to coś znacznie głębszego. Przed wami Dziecko Odyna Siri Pettersen. I ostrzegam, nie jesteście gotowi na to, co odkrywa ta książka. Poznajcie Hirkę, piętnastoletnią dziewczynę, która od zawsze czuła się dziwnie. Nie tyle inna, co po prostu nie na miejscu. W świecie Ym każdy ma ogon. To nie tylko element wyglądu, to coś naturalnego, jak ręka czy noga, a Hirka nie ma ogona. Od dziecka słyszała, że ugryzł ją wilk, że straciła go w wypadku, że to nic takiego, ale przecież widzi spojrzenia, wie, co myślą inni, czuje, że coś się nie zgadza. Gdy zbliżają się rytuały, coś w rodzaju magicznej inicjacji w dorosłość, prawda wychodzi na jaw. Hirka nie tylko wygląda inaczej, nie tylko nie ma ogona, ona nie ma w sobie Evny, mocy, którą każdy etling, czyli członek ludu Ym, posiada z urodzenia. Evna to życiowa energia, siła, która pozwala rozmawiać z naturą, poruszać się przez święte kręgi, odczytywać znaki. Hirka jej nie czuje, ani trochę, to nie wada, to zbrodnia. Dlaczego? Bo lud Ym wierzy, że człowiek, istota bez ogona, bez Evny, jest nosicielem zgnilizny, mrocznej siły, która przynosi śmierć i chaos. Ludzie to mit, straszak dla dzieci, zagrożenie z opowieści. A jednak Hirka jest jednym z nich. I to właśnie czyni ją nie tylko odmieńcem, ale w oczach wielu wrogiem. Autorka Siri Pettersen nie boi się pokazać, jak brutalny potrafi być świat, w którym nie pasujesz do ustalonego porządku. Hirka nie prosiła o to, kim jest, nie wybrała bycia człowiekiem, a jednak codziennie musi za to płacić, ukrywać się, kłamać, bać się, że ktoś odkryje jej sekret. To nie jest tylko metafora, to nie tylko fantasy, to obraz każdego, kto choć raz w życiu czuł się spoza systemu, inny, wykluczony. Hirka nie walczy o przywileje, ona walczy o prawo do istnienia. I właśnie dlatego jej historia tak głęboko porusza, bo każdy z nas, choćby przez chwilę, był Hirką. A najgorsze, że im dalej w las, tym więcej osób zaczyna wierzyć, że to właśnie ona przyniesie światu zagładę. Świat Ym od pierwszych stron wciąga czytelnika swoją surowością i tajemniczością. Choć to uniwersum fantasy, nie znajdziemy tu smoków ani klasycznych elfów. Zamiast tego Siri Pettersen tworzy świat głęboko zakorzeniony w skandynawskim duchu. Chłodny, pełen kamieni, mgły, kruków i milczących rytuałów. Czuć tu echo nordyckich mitów, ale to echo nie jest dosłowne, raczej jak melodia, którą rozpoznajesz, ale nie jesteś w stanie do końca zanucić.
Ym to świat zbudowany z wielu krain, różnorodnych, podzielonych, często skonfliktowanych. Centralną rolę odgrywają święte kamienne kręgi, przez które można się przemieszczać między regionami, ale tylko jeśli ma się dostęp do Evny. Te kręgi są jak bramy, jak pradawne portale, pełne tajemnic i magii, której nie każdy rozumie. Szczególną rolę odgrywają tu kruki, ptaki, które symbolizują znaki od bogów, przynoszą przesłania i wzbudzają grozę. To nie przypadek. Pettersen wyraźnie czerpie inspirację z nordyckiego Odyna i jego kruków Hugin i Munin, ale nie mówi tego wprost. Zamiast kopiować znane schematy, tworzy nową mitologię opartą na tym, co znamy, ale całkowicie oryginalną. Całość świata Ym jest chłodna, twarda, nieprzystępna, ale w tym właśnie tkwi jej siła. Nie jest to miejsce, w które łatwo wejść, trzeba się z nim zmierzyć. I to sprawia, że ta książka jest tak inna od typowych powieści fantasy. Nie ucieka od surowości, tylko ją celebruje. Evna. Dla zwykłego czytelnika może brzmieć jak kolejne fantasy słowo na magię, ale w świecie Ym to coś znacznie głębszego. Evna to życie. To siła, która płynie przez ciało i duszę każdego etlinga, czyli członka tego dziwnego, ogoniastego ludu. To energia, która łączy ich z naturą, z kamiennymi kręgami, z duchowym porządkiem świata. Nie jest tylko darem. Jest fundamentem istnienia. Evna nie tylko pozwala na działania magiczne. Ona określa wartość jednostki. To tak, jakby w naszym świecie dostęp do wiedzy, zdrowia czy nawet człowieczeństwa zależał od tego, czy potrafisz poczuć energię płynącą w ziemi. Im silniejsza twoja Evna, tym wyższy twój status, tym większy twój wpływ i tym większy szacunek ci się należy. Nie masz jej? Jesteś nikim. I właśnie w tym leży dramat Hirki. Ona nie tylko nie ma ogona, ona nie ma Evny. Dla innych to tak, jakby była martwa. Albo, co gorsza, zepsuta, nienaturalna, ułomna. W świecie, gdzie magia to norma, brak magii to wyrok. Siri Pettersen używa tego jako brutalnie celnej metafory. Bo przecież w naszym świecie też istnieją ewny. Cechy, które społeczeństwo uznaje za niezbędne. Uroda, inteligencja, majątek, zdrowie psychiczne. Jeśli ich nie masz, odstajesz. Jeśli masz ich za mało, wypadasz z gry.
Książka bardzo celnie pokazuje, jak łatwo system tworzy podziały na tych, którzy zasługują i tych, którzy powinni się nie wychylać. Ale Evna to nie tylko siła i przywilej, to również odpowiedzialność. W trakcie fabuły widzimy, jak postacie z dostępem do potężnej Evny wykorzystują ją do manipulacji, zastraszania, a nawet zbrodni. Ta energia, choć naturalna, może zostać wypaczona przez pychę i strach, a wtedy staje się narzędziem opresji. Dlatego Hirka, bez Evny, jest paradoksalnie najczystszą częścią tej opowieści. Nie kieruje nią magia, nie kieruje nią władza, tylko wola przetrwania, odwaga i pragnienie prawdy. A to w świecie pełnym fałszu i iluzji okazuje się cenniejsze niż jakakolwiek Evna. W świecie pełnym starych rytuałów, religijnych dogmatów i niepisanych zasad dwóch mężczyzn wyrasta na kluczowych graczy w losach Ym. I choć ich cele są zupełnie różne, jedno ich łączy. Obaj są nierozerwalnie związani z Hirką. Rime to postać pełna wewnętrznych sprzeczności. Jako dziecko był blisko Hirki, razem dorastali, dzielili sekrety i wątpliwości. Ale dorosłość rzuca go w sam środek politycznego i militarnego systemu. Zostaje członkiem elitarnej gwardii, obrońcą rady, strażnikiem tradycji. Jego lojalność wobec państwa i prawa zostaje wystawiona na próbę, gdy zaczyna rozumieć, jak bardzo cały ten porządek jest zbudowany na kłamstwie. Rime widzi, że świat, który ma chronić, może być zagrożeniem dla Hirki i zaczyna się wahać. Czy będzie miał odwagę sprzeciwić się wszystkiemu, w co go wychowano? A potem mamy Urda, młodego, ambitnego członka rady, który za fasadą chłodu i uprzejmości skrywa jedno pragnienie – władzę. Urd to uosobienie politycznej manipulacji. Wykorzystuje strach przed zgnilizną, uprzedzenia wobec Hirki i napięcia religijne, by zdobyć poparcie i wpływy. Gdzie Rime walczy o sumienie, tam Urd walczy o dominację. Między tymi dwiema siłami znajduje się Hirka, dziewczyna bez mocy, ale z coraz większym wpływem. I w tej rozgrywce polityka, religia, magia i emocje mieszają się tak mocno, że trudno odróżnić, kto naprawdę ma rację, a kto po prostu lepiej kłamie. Dziecko Odyna to nie tylko fantasy, to książka o byciu innym, o strachu przed obcym, o tym, jak łatwo zbudować system, który wyklucza i jak trudno się mu przeciwstawić. To powieść, która zadaje pytania o wiarę, wolność i tożsamość i robi to bez moralizowania, po prostu porusza i zostaje w głowie na długo. Jeśli szukasz książki, która nie tylko przeniesie cię do innego świata, ale zmusi do myślenia, sięgnij po Dziecko Odyna.
To pierwszy tom trylogii Krucze Pierścienie. I jeśli spodoba Ci się klimat, to dalej jest tylko mocniej. Daj znać w komentarzach, czy już czytałeś, aś, a jeśli nie, co Cię najbardziej zaintrygowało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Książkowego Miszmaszu. Cześć!